Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj, jak już widać po tytule, będzie film z cyklu Makijaż inspirowany. Ostatnio Huda wypuściła nowe paletki, ja się tutaj posiłkuję, chociaż troszkę wiem, bo patrzyłam na nie po prostu godzinami. To są paletki, które się nazywają Brown Obsession i mamy trzy paletki. Mamy paletkę w kolorze toffee, mamy paletkę w kolorze caramel oraz paletkę w kolorze chocolate. Wszystkie trzy paletki bardzo mi się podobają. Ja jestem ogólnie wielką zwolenniczką paletek Hudy. Na potwierdzenie tak wygląda <laughs> moja kolekcja paletek. To nie są oczywiście wszystkie, które ona wypuściła, bo nie wszystkie mi się podobały. Z tych wszystkich, które tutaj mam, to powiem Wam, że tak, no moimi ulubionymi są te pierwsze, które wyszły. Mam Warm Brown, mam Mauve oraz mam Coral Obsessions. W następnej kolejności bardzo lubię paletki z cyklu Nude, czyli Light, Medium oraz Rich. Bardzo fajne paletki, bardzo często z nich korzystam, kiedy mogę zrobić jakiś makijaż, chociaż jak większość z Was pisze i też jakby jak czytam komentarze, to to są paletki takie bardzo podszyte czerwonymi tonami. Najmniej lubię paletkę Khaki Haze, jest dla mnie za mało khaki i nie do końca mi się ona podoba, więc podejrzewam, że to może być paleta, która kiedyś gdzieś poleci po prostu dalej w świat, bo jakoś tak ją zatrzymałam, myśląc, że może będę z niej korzystać, ale generalnie z niej nie korzystam. No i na ostatnim miejscu są właśnie te paletki z serii Gem Obsessions, czy Gemstones chyba tak, mam Ruby, mam Topaz oraz mam Amethyst. Powiem Wam tak, nie przepadam za tymi paletkami, czasami z nich korzystam, jeżeli na przykład robię gdzieś jakieś makijaże, ale to są paletki w zasadzie troszkę gorszej jakości niż wszystkie poprzednie, więc te są tak na samym końcu. Natomiast generalnie, jak widać, no paletki Hudy bardzo lubię. I podchodząc do tego pomysłu, najpierw myślałam, że może wykorzystam paletki te z serii właśnie nudziakowej, bo jak się spojrzy na te właśnie paletki z serii Brown Obsessions, to one się wydają bardzo podobne. Ale jednak widać pewną jakby taką tematykę przechodzącą przez tę paletkę, czyli mamy toffee, czyli jest taka trochę bardziej żółta, karmel, czyli mamy trochę takie bardziej pomarańczowe odcienie, no i chocolate, czyli trochę bardziej brązowe odcienie. Więc pomyślałam sobie, że najlepszą paletką do wykorzystania dzisiaj, wbrew pozorom, wcale nie będzie któraś paletka Hudy, ale Naked Obsessions Honey. I tą paletkę dzisiaj, słuchajcie, wykorzystamy do odtworzenia, prawie bym ją wypuściła, do odtworzenia makijażu Mel Thompson, który wykonywała właśnie robiąc makijaż paletką Toffee. Tak więc dzisiaj się skupimy tylko na jednej paletce z Hudy. Jeżeli by się okazało, że będziecie chciały na przykład, żebym spróbowała odtworzyć kolejne makijaże innych paletek przy wykorzystaniu innych, to dajcie mi znać. Jak tylko moje oczy będą na to pozwalać, to na pewno się za takie coś zabiorę. Natomiast dzisiaj właśnie pomyślałam sobie, że skupimy się na tej palecie, bo wydaje mi się, że jeśli chodzi właśnie o tą paletkę Hudy Toffee Obsessions, to ta tutaj Honey z Urban Decay wydaje mi się, że mogłaby być chyba najlepsza. Tak więc tą paletkę mam jako tak zwaną główną paletkę przed sobą. Wydaje mi się, że powinno być to wystarczające. Może ewentualnie będę sięgać po coś tutaj z tej paletki Topaz, chociaż nie wiem, bo ona jest trochę tak bardziej pod karmel podchodzi.
Ta ma trochę więcej pomarańczowych odcieni, chyba że może w którejś błyski, ale będę próbowała używać tylko i wyłącznie tej jednej paletki, żeby właśnie spróbować odtworzyć makijaż, no nie używając zbyt wielu palet. Jeżeli macie na przykład tą paletkę, bo ja tą paletkę kupiłam w ogóle w promocji, nie wiem, za 100 zł chyba? Wydaje mi się, że tak, że to było jakoś za 100 zł, czy potem nawet można było ją za 90 kilka upolować na stronie Sephory. I wiem, że wiele z Was też ją kupiło, więc może to też będzie taka inspiracja, żeby właśnie tą paletkę wykorzystać. Bo powiem Wam tak, ja jak patrzę na te nowe paletki Hudy, to chociaż pierwsza moja inicjalna reakcja jest zarąbiste opakowanie, druga moja inicjalna reakcja jest ale to już było. Tak potem jednak się przyglądam i tak chcę. I tak by bardzo chciała mieć, no ale one kosztują 150 zł jedna, więc sorry bardzo, no nie, no po prostu nie decyduję się na zakup żadnej z tych paletek, więc ja sobie tutaj z boku odpalam filmik Mel, żebym też miała ją, wiecie, widziała, co ona robi dokładnie. Ja ten film oglądałam już niezliczoną ilość razy, przygotowując się <laughs> trochę do tego, jak do egzaminu normalnie, przygotowując się trochę do tego filmu, żeby też wiedzieć, jakie ona kolory używa, czy faktycznie ta paletka się sprawdzi. Oczywiście na pewno będą drobne różnice, no bo to nie są kolory jeden do jednego, nie da się tak zrobić i widzę już nawet, że błyski są troszeczkę inne, ale mimo wszystko spróbujemy ją odtworzyć, więc tak, tutaj mam film przygotowany gdzieś, tak, mam przygotowaną też bazę. Baza to jest Wibo z kolekcji ze Stysiem, Sticky But Not Tricky i jak w ostatnim, w którymś filmie mówiłam, że właśnie mam problemy, mam wrażenie, jakby była do połowy pusta ta baza, to wy mi napisałyście, że wy macie to samo, że właśnie kupiłyście nową, ale zobaczcie, ja jej użyłam dosłownie tylko kilka razy, a ja praktycznie, żeby cokolwiek wycisnąć, muszę ścisnąć całą tubkę do samego dołu. Nie miałam takich problemów przy bazie Anastazji, do której tą porównywałam i jeśli chodzi o to, jak się zachowuje na oczach i jak to wygląda, to uważam, że jest bardzo podobna do tamtej. No ale zastanawiam się, czy właśnie nie będzie tak, że ta mi się praktycznie zaraz skończy, bo tak jak ją wyciskam, to po prostu sprawia takie wrażenie. Nałożyłam sobie dzisiaj tą bazę pędzelkiem. To jest po prostu normalny płaski pędzelek Hulu, ale łatwiej mi jest dojść tutaj wewnętrzny kącik i tutaj na ten obszar. Niestety moje powieki, no jakby powieka sama w sobie ruchoma jest ok, natomiast tutaj właśnie przy nosie nadal czasami bywają jakieś suche skórki, które teraz szczególnie przy właśnie użyciu tej bazy mogą być podkreślone trochę. Mam wrażenie, że chyba przegięłam z różem. Ja próbowałam go trochę stonować, ale mam wrażenie, że trochę przegięłam z różem. Pędzelek, którym nakładałam, to jest Hulu P50. Tak on wygląda, więc ja sobie tutaj zrobię miejsce. Może zepnę włosy, żeby mi nie przeszkadzały w trakcie malowania. No i lecimy. Patrząc na cienie, które ona wzięła, wydaje mi się, że pierwszy cień będzie dobry, to będzie ten, który się nazywa Keeper. On jest właśnie taki trochę zgniło żółto-złoty, coś takiego. I ona go wzięła na taki dosyć duży, puchaty pędzel, więc ja wezmę Embrush, chyba szóstka, tak, Embrush szóstka. Nałożę go najpierw delikatnie, bo ja nie chcę zbyt dużo, w obawie, że po prostu, wiecie, ja nie mam jeszcze aż takich zdolności, umiejętności jak Mel, żeby nakładać dużo na pędzel, więc nakładam na razie niewielką ilość i powoli rozcieram i najwyżej będę po prostu dobierać i dokładać. Może wiecie co, ja Was trochę zbliżę, bo jesteście dosyć daleko, ale wydaje mi się, że o, teraz chyba powinno być troszkę lepiej to widoczne. Ja tak raz zerkam do podglądu, raz do lusterka tutaj na dole, raz do lusterka tego tutaj. Więc mam nadzieję, że uda mi się <laughs> pozostać w kadrze i w ostrości. Zobaczcie, jak tylko taka odrobina pomarańczowego, żółto-pomarańczowego cienia podbiła kolor tęczówki. No jednak teoria kolorów coś tutaj mówi, tak, że te kolory po przeciwnej stronie jednak dobrze działają. I Mel tutaj nie wchodziła za głęboko tym cieniem, dlatego że ona od wewnątrz chciała nałożyć właśnie żółty cień, który jeszcze jaśniejszy taki, który jest, więc ja też za głęboko nie wchodzę, tylko właśnie tutaj. I następnie na malutki pędzelek tym samym cieniem Mel przejechała po dolnej powiece, więc ja znowu biorę, czy ja mam jakiś malutki pędzelek? No nie, taki malutki, który bym chciała wziąć, to mam z Embraszy i to jest 17, więc też ten sam cień Keeper i nakładam na dolną powiekę. Ona go tutaj za bardzo nie rozcierała, po prostu nałożyła tak wzdłuż dolnej powieki. I tam jeszcze i tak potem na ten cień szedł jakiś następny, więc ja po prostu go tak równo tutaj nakładam. No i właśnie teraz przy tym żółtym trochę zaczynają się schody, bo tak naprawdę w tej palecie, poza właśnie tym, który użyłam przed chwilą, czekajcie, tym, Keeperem, <laughs> jak ja powiedziałam, nie mamy za bardzo takiego żółtego cienia jeszcze jaśniejszego, który właśnie Mel użyła. Więc tutaj w tym wypadku będę się posiłkować paletką Coral Obsessions, gdzie mamy żółty cień, który mam nadzieję, że w połączeniu z tymi cieniami z paletki Honey da nam właśnie taki ładny żółty kolor, w sensie jak go tutaj połączymy, bo wiecie, w zależności od tego, z czym go połączymy, to tak będzie wyglądało. Nakładam to pędzelkiem Embrush 07, bo właśnie tam jest potrzebny taki malutki pędzelek, ale rozcierający i to jest w zasadzie taki fajny, mały rozcierający. Jeszcze fajny, mały rozcierający jest z Hulu, ale w tej chwili on jest taki lekko utytłany w nudziakowym cieniu, to jest DS15, czyli z kolekcji Danielem Sobieśniewskim, ale to jest taki całkiem fajny, można by powiedzieć, że tańszy zamiennik, bo pędzle Maxi no, są dosyć, dosyć drogie. Więc tak sobie, zresztą widać, słuchajcie, to jest chyba jeden z nielicznych cieni, gdzie widać zużycie, bo widać takie denko w tym żółtym cieniu. Nie wiem, czy to będzie widoczne. Natomiast no tak, to jest cień, który ja bardzo lubię i po który ja często sięgam. Jak potrzebuję zrobić jakiś właśnie makijaż z takim żółtym wewnętrznym kącikiem, to jednak jakoś tak pamiętam, że tutaj jest dobry żółty cień. Oczywiście jest mnóstwo palet, gdzie jest dobry palet.
Obudź się, kobieto, właśnie, chyba kawę trzeba sobie zrobić. Palet, gdzie jest dobry żółty cień, ale jakoś tak po prostu w głowie mam tą Hudę i bardzo często po nią sięgam. Następnie Mel używa ciemnego czekoladowego brązu, który tam w palecie jest, żeby przyciemnić zewnętrzny kącik. Natomiast no my mamy tutaj z tych ciemnych brązów to tylko te dwa, ten i ten. Ten wydaje mi się, że będzie troszeczkę za ciepły, za jasny, trochę do tego co mam, więc wykorzystam ten cień. I ona sięga po te same pędzelki, którymi pierwsze nakładała cień, więc to jest Embrush 06 i potem na dolną powiekę nakładała z powrotem ten cień, czyli Embrush 17. Mała przerwa techniczna, więc poszłam sobie zrobić kawę. No i teraz słuchajcie, przechodzimy do błysków. Trochę sobie w międzyczasie poblendowałam, jak aparat się przegrzał i tam wiecie, takie rzeczy. Ale teraz są kolejne schody, ponieważ tak jak nie było takiego samego żółtego w tej palecie, tak niestety jeśli chodzi o błyski, to ta paleta jakby ogólnie szału nie robi, ale wydaje mi się, że Urban Decay, jeśli chodzi o błyski, to generalnie szału nie robił. Moim zdaniem najpiękniejszy z tych wszystkich błysków to jest ten tutaj złoty Honey. To jest po prostu petardowy. Natomiast tak jak patrzę sobie właśnie na to, co Mel nakłada, to niestety tutaj za bardzo nic nie ma, więc sięgam po paletkę Huda Nude jakby w odcieniu medium i tutaj jest taki cień, który jest, o, jest taki właśnie, który mi się wydaje, że może być dobry. Biorę sobie pędzelek i co prawda ona robiła to na sucho, ale ja na sucho błysków nie będę nakładać, bo to się nigdy dobrze nie sprawdza, więc moczę sobie pędzelek Smashboxem i teraz nakładam właśnie ten. Podejrzewam, że to nie będzie do końca to samo, ale zobaczymy. Nakładam go. No ten jest taki trochę bardziej pomarańczowy, tamten był, mam wrażenie, troszeczkę jaśniejszy, ale myślę, że zaraz to jakoś spróbujemy naprawić. I ona też jakby nim nie dochodziła do samego początku powieki, tylko właśnie tak bardziej na środku. Od razu nakładam na drugą powiekę, póki mam mokry pędzelek. Spróbuję może wziąć któryś z tych odcieni tutaj, ale on w zasadzie no nie. Wydaje mi się, że teraz, no chyba że może ten spróbuję. Drugą stroną tutaj też jest troszeczkę mokry pędzelek. I go nałożę na tamten. No tak jak mówię, to nie jest do końca dokładnie ten sam efekt, który będzie miała Mel na swoim, jakby w swoim makijażu, ale To jest makijaż inspirowany, a nie odtwarzany jeden do jednego. Kolejny cień, który Mel nakładała, ona nakładała tak tutaj jakby w załamanie, ale nie na powiekę, tylko tutaj z przodu, więc wezmę ten odcień Golden, który tutaj jest, a następnie na powiekę nałożę ten Honey właśnie złoty, który jest taki piękny. Więc na ten sam pędzelek tylko po prostu wyczyściłam go w kolor switchu, żeby nie był aż tak bardzo pomarańczowy, bo jednak tamte cienie były bardziej pomarańczowe, więc dalej go troszeczkę szczyszczam, żeby właśnie nic na nim nie było. I teraz biorę ten odcień Golden i ten odcień odwróciłam tak, żeby on był na górze pędzelka i będę go nakładać tu właśnie tak bardziej na załamanie. Powiem Wam, że to całkiem fajnie wygląda. Co prawda, tak jak mówię, daje kompletnie inny efekt niż te błyski, które są u Hudy, ale no cóż, tak jak mówię, jest to makijaż inspirowany. No i teraz biorę ten odcień Honey na drugą stronę tego pędzelka i nakładam na początek tutaj powieki. On się troszeczkę sypie, zresztą no pędzelek już jest trochę wysuszony, już troszkę wysechł po prostu, ale czułam, że troszkę mi się tego posypało na nos. I teraz Mel bierze taki jasny odcień, ja wezmę ten, wydaje mi się, że on akurat się będzie dobrze sprawdzał. Na taki maluteńki pędzelek to jest Blended Precise Match Pro 231 i ona tym właśnie jasnym, matowym cieniem rozjaśniła wewnętrzny kącik. Jeszcze tam po drodze nakładała cień tutaj błyszczący na łuk, natomiast po pierwsze ja tutaj takiego jasnego cienia nie mam, jedyne jasne jakie, nie, a przynajmniej nie ze złotym połyskiem, tylko mam właśnie na przykład z różowym połyskiem czy też coś w tym stylu. A też z kolei to nie jest akurat element makijażu, który ja potrzebuję. Wiem, że Mel bardzo często to robi w swoich makijażach, ona lubi tutaj właśnie rozświetlony łuk brwiowy. Ja akurat no nie mam takiej potrzeby, więc używam tego matowego cienia, żeby tutaj rozjaśnić właśnie wewnętrzny kącik. Mogę w sumie tego matowego użyć tutaj właśnie pod łuk, żeby jeszcze bardziej tu rozjaśnić. O, też na to taki malutki pędzelek. I teraz malutkim, malutkim pędzelkiem. Może teraz wezmę ten, którym nakładałam żółty. Jeszcze to rozetrę. Ok, i na taki malutki, malutki pędzelek Mel brała najciemniejszy cień z palety i robiła nim taką delikatną kreskę przy linii rzęs. Natomiast powiem Wam szczerze, że mi to średnio takie rzeczy wychodzą i ja robię to trochę innym pędzelkiem, bo ja robię to takim płaskim pędzelkiem. O, tak ten pędzelek wygląda. Nabieram właśnie troszkę tego cienia i Delikatnie przyciemniam linię rzęs. U mnie to nie będzie tak bardzo widoczne jak u niej, bo ja po prostu... Ja mam wrażenie, mam trochę po prostu za małą też powiekę tutaj, żeby dodatkowo rysować sobie taką kreskę, która dodatkowo jeszcze optycznie zmniejszy mi tą powiekę, ale taka kreseczka dodatkowo dorysowana myślę, że będzie dobra. No i na koniec Mel obrysowała po wewnętrznej jakby linii, czyli wiecie, tutaj wewnętrzną linię wodną czarną kredką i wytuszowała rzęsy, więc skończę tą kreskę i już zrobię resztę poza kamerą, bo to już nie będzie taka prosta sprawa, żeby nie wyjść z kadru. No i makijaż już skończony. Używałam, słuchajcie, kredki czarnej, która nie wiem, Etrebele, podejrzewam, że to jeszcze z czasów Big Glossy mam. Potrzebuję czarnej, dobrej kredki właśnie na narysowanie na linii wodnej tutaj od spodu, która będzie łatwo sunęła, więc jeżeli macie coś do polecenia, to dajcie znać. Tusz to jest Lovely Vampire Lashes i faktycznie ile ja go mam? Miesiąc? No i już zaczynam odczuwać, że jest suchy, już zaczynam takie, wiecie, czuć ciągnięcie, więc niestety mam podobnie jak wy. Jeśli chodzi o usta, to mam tutaj kombinację. Miałam wcześniej nałożoną pomadkę Narsa, taką klasyczną w sztyfcie, taką o, taką klasyczną w sztyfcie, taką mam miniaturkę. I to był kolor Toled? Nie wiem. O, podlinkuję Wam i właśnie mi tu upadają kolejne rzeczy. Ale potem stwierdziłam, że jest jakaś taka za bardzo czerwona, więc próbowałam ją nieco zgasić i to jest Tarte Lip Paint w kolorze Rose. Dziwny kolor, bo zwłaszcza, że to nie jest taki różowy, tylko taki właśnie herbaciany. No i na to nałożyłam błyszczyk Jeffree Star, bo stwierdziłam, czemu nie. Nie miałam chyba nigdy aż tak ust, żebym nakładała i to, i to, i to, i to, ale dzisiaj stwierdziłam, że tak mi pasuje. No dobra, słuchajcie, podsumowując teraz ten makijaż. Wiadomo oczywiście, że on nie wyszedł identyczny. Większość moich makijaży nie wychodzi identycznych i to wynika po pierwsze z moich umiejętności, z tego, że ja na przykład nie umiem zrobić takiego ładnego czy identycznego makijażu, ale też kwestia tego, że to jest po prostu inspiracja, a nie odtwarzanie makijażu jeden do jednego, tak więc oczywiście ta paletka, czyli Urban Decay Honey, jest bardzo, bardzo podobna do tej paletki Hudy Toffee, tak, z tej nowej kolekcji Brown Obsessions, ale nie jest identyczna. Widać szczególnie to po błyskach. Tamte błyski są zdecydowanie inne, te błyski są tutaj bardziej złote, miedziane, tam mam wrażenie, że są takie bardziej jak jasne złoto, takie bardziej białe złoto, tak przynajmniej na tyle, na ile widziałam, jak Mel nakładała to na swoje powieki. I nawet sama Mel, jak porównywała właśnie tą paletkę Toffee, to tak nie bardzo miała ją jak porównać do jakiejkolwiek innej paletki Hudy. Natomiast ja zostawiam Wam linka do jej filmu, dlatego że ona tą paletkę właśnie, te nowe paletki porównuje do innych paletek Hudy, tak wiecie, zestawia je obok siebie, czyli na przykład paletkę Chocolate z paletką Mauve, czy też z paletką Nude, paletkę Caramel chyba z paletką, nie pamiętam, którąś tam, więc jeżeli jesteście ciekawe, to koniecznie zobaczcie tam, jak to wygląda.
Fajnie by było, gdyby były swatche. Ja akurat lubię swatche, kiedy można właśnie zestawić dwa cienie, bo tak naprawdę one, wiadomo, w palecie będą wyglądały inaczej, roztarte na oku. Taka różnica na przykład, gdzie widać, że jest jeden jaśniejszy, drugi może ciemniejszy, albo jeden bardziej ciepły, drugi bardziej chłodny, no to wiadomo, że na oku już będzie troszeczkę zanikać. Jeśli chodzi o makijaże, które Mel wykonała właśnie tymi nowymi paletkami, to jak tylko zobaczyłam makijaż tą paletką Toffee, to od razu zobaczyłam w głowie właśnie, że mogłabym to wykonać tą paletką Naked. Nie próbowałam odtworzyć pozostałych makijaży. Jestem ciekawa, czy by się udało odtworzyć przy użyciu tych palet Hudy, które mam, niekoniecznie przy użyciu jakichś innych palet. Nie wiem, czy będę się o to kusić, może jeżeli jesteście zainteresowane, ewentualnie, nie wiem, że na przykład nie paletkami Hudy, ale jakimiś innymi, to dajcie znać, może coś takiego spróbuję wykombinować. Oczywiście w momencie, kiedy moje oczy na to pozwolą, dzisiaj akurat było tak, że całkiem ładnie, zgrabnie przyjęły ten makijaż, tak więc mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, szczególnie, że dzisiaj mam do nagrania jeszcze jeden. Tak więc tak, taka historia. Jestem ciekawa, czy Wy na przykład spróbowałyście odtworzyć któryś z makijaży właśnie tymi nowymi paletkami przy użyciu jakichś starych i które paletki wykorzystałyście do tego, bo to zawsze też takie inspirujące dla innych, dla osób właśnie, które patrzą na te paletki i sobie myślą, kurczę, ja je potrzebuję, bo nic takiego nie mam, a potem się okazuje, że mamy 5 takich cieni w różnych paletkach, tak więc dajcie koniecznie znać, jeżeli tak zrobiłyście, to też myślę, że będzie ciekawe właśnie dla innych osób, które zajrzą w sekcję komentarzy, więc jeżeli zazwyczaj na przykład nie zaglądacie w sekcję komentarzy, to koniecznie zajrzyjcie, może właśnie coś takiego tam znajdziecie. Mam nadzieję, że ten makijaż Wam się spodobał, jeżeli tak, to zostawcie kciuka do góry. No i zachęcam Was do subskrypcji kanału. Już od jakiegoś czasu wspominam i mam wrażenie, że im bardziej o tym mówię, tym wolniej to idzie, więc może w sumie powinnam przestać. Ale zbliżamy się do 13 tysięcy, więc jeżeli macie ochotę wziąć udział w rozdaniu, bo rozdanie jest dla subskrybentów, to kliknijcie zasubskrybuj, jeżeli jak dobijemy do 13 tysięcy, zrobimy rozdanie i 13 osób wygra nagrodę. Więc to tyle, czekam na Wasze komentarze, trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, papa. Pa. Więc tak stwierdziłam, że wydaje mi się, że chyba najlepszą paletką do wykorzystania... Matko, nie umiem się wypowiedzieć dzisiaj. Następnie Mel pociemnia, Boże, kobieto. Toffee od razu, jak tylko go zobaczyłam, jeśli chodzi o <clears throat> od razu zobaczyłam w oczach tą, w oczach. Jeżeli byłybyście... Mam nadzieję, że ten makijaż... <clears throat> No, kawę zrobiłam, ale jednak nie pomaga.